Obok mnie właśnie przyszedł sobie stegozaur. No, także cześć, witajcie. W dzisiejszym odcinku sobie zapolujemy na dinozaury. Czekałam sobie w krzaczku, bo chciałam poczekać na dzień, bo w sumie niedługo będzie, ale no cóż, stegozaur sobie przeszedł. Dobra, a teraz tak. Cześć, witajcie! W dzisiejszym odcinku zapolujemy sobie na jakieś dinozaury. Zaraz znajdziemy, gdzieś tutaj były raptory. Zobaczymy, ile ich jest i możemy spróbować sobie zapolować. Oho, i chyba cera jest nawet. No. Czyżby w tym odcinku była zemsta ceratozaura? Bardzo możliwe. Więc sobie będę powoli szła w tamtą stronę. Wiecie, to jest mój teren, tak? Ja muszę tu pilnować wszystko, co tu wejdzie. No oprócz tego stegozaura. Ale spokojnie, nie martwcie się, w dzisiejszym odcinku sama walka i nic innego. Znaczy, trochę mojego pierdolenia. Oho, tam chyba impreza się dzieje. Tu w sumie przy centrum jestem. Podgłośnię sobie nawet grę. Wczoraj postanowiłam nagrać odcinek z Eotriceratopsa na Path of Titans, ale umarłam tak w pierwsze 10 minut. Mogę wam nawet pokazać jak. O kurde, drugi! No i tak to właśnie było, także trochę mi było smutno. Tak, no to idziemy po raptorki. Oby ich nie była full grupa, nawet więcej. A nawet jeśli będzie ich full grupa, to żeby była fajna walka. Że jestem zielona jak trawa i mnie nie widać. Takiego wielkiego kloca. Ogólnie jeśli chcecie zobaczyć prawdziwą walkę, taką wiecie, progracza, to na pewno nie tutaj. Ale spokojnie, będzie super, naprawdę. Mogę wam to zapewnić, że ze mną się będzie świetnie bawić. Ale z nimi to już nie. Ej, na się wytaplę do błota. I chuj. A jestem głodna, to nie idę, ja się idę bić. Czerwone korale. A nie, kurwa, to nie tak. Czerwone jabłuszko, to było to. Jakie kurwa korale? Co to było? No, jakieś gówno. Królik pewnie. Czerwone jabłuszko przekrojone na krzyż. Co to za ekipa? O, są raptory. No dobra, już mnie i tak widzą. Mają dietę jakąś. I mają pteranodona, pewnie jest z nimi. Dobra, są tylko dwa dorosłe. No, <laughs> mają też tego pteranodona. Zabawnie.
O kurde. Dobra, no jeden padł, ale to mały. Przydałoby się pozbyć tych większych. Te małe to wiecie. O, stegozaur idzie. Co jest? Nie mogę go zrzucić. Dobra, padł. O, zaczęły się rzucać. Oho, stegozaur. Dobra, uciekam. Dobra, uciekam, bo zaraz się wykrwawię. Czy ten stegozaur przyszedł? Dobra, no jednego zabiłam, ale zaraz się naprawdę wykrwawię, więc muszę szybko do krzaczków. O kurde. O nie. To mój koniec. Nie. Kurde, to już mogłam tam zostać, chociaż ich pozabijać. No kurde, dobra. Dobra, no to w sumie taki krótszy odcinek dzisiaj, bo trochę coś mi nie wyszło. Dziękuję bardzo za oglądanie i mam nadzieję, że wam się podobał taki, no trochę krótki odcinek. Na następny raz przygotuję nam raptora.